Słuchajcie, ja chciałbym, abyśmy rozważali i temat właściwie i będziemy czytać kilka tekstów, które z tym tematem się wiążą, ale to jest bardziej kazanie tematyczne, bardziej tematyczne. Tak się składa, tak się składa, że słyszymy bardzo wiele zapowiedzi o tym, jak będzie źle. Ja nie wiem, czy wy już zaczęliście chodzić po o składach opałowych i zbierać węgiel, węgiel na opał. Niektórzy radośnie mają pompę cieplną, więc tamten skład opałowy nie strajkuje, nie, nic, z nim nie ma żadnego problemu. Inni z kolei z niepokojem, z niepokojem obserwują te zapowiedzi co do cen gazu. Mówią nam, że ten gaz jest drogi, a będzie jeszcze droższy. Mają taką radosną nowinę. I okazuje się, że myśmy tutaj w kościele zawsze byli troszkę tacy zapobiegliwi i zawierali takie umowy, które dawały nam pewne gwarancje. A dzisiaj okazuje się, że firmy, które zawierały te umowy z nami i dawały nam pewne gwarancje, wskazują, że ale jednak istnieje możliwość tego, żeby cena się drastycznie zmieniła. I e, e, nawet ci, którzy, którzy e, mieszkają tak jak ja mieszkam w bloku, w mieszkaniu, które jest ogrzewane za pomocą ciepła miejskiego. Z tego, co ja rozumiem, to wspaniała firma Fortum, która zapewnia ciepło w moim mieszkaniu, ma taką, ma, ma taką elektrociepłownię i w niej używa węgla. I nie wiadomo, czy oni mają ten węgiel. I nie wiadomo, czy mają jakąkolwiek gwarancję ceny tego węgla. A to wszystko potem się... Słuchajcie, no, kto za to zapłaci w ostatecznym rozrachunku? W, ostatecznym, w ostatecznym rozrachunku, tak jak z bankami. Gdy banki coś muszą komuś oddać, to za to płaci kto? Klient. I w związku z tym nie mam pojęcia, jaka będzie cena ogrzewania w tym roku.
Jak to będzie wyglądać. Ale słuchajcie, tak czytałem Boże Słowo w tym wszystkim, gdy tak te wiadomości dochodzą, ale to nie są tylko wiadomości te ekonomiczne. Jest wiele wiadomości takich dotyczących w ogóle całości, całokształtu rzeczywistości naszej, w której żyjemy. Nie tak dawno bardzo taki przekonujący artykuł pojawił się, który w Gazecie Wyborczej, który przekonywał, że ekonomista, jakiś profesor, naprawdę człowiek, który, który solidnie pracuje i to, co mówi, to nie jest jakieś takie tylko to, co mu przyjdzie do głowy, ale poparte jakimś, jakąś solidną pracą. On twierdził, że czasy, w których żyjemy, ten początek dwudziestego pierwszego wieku, to pod względem dobrobytu większości mieszkańców globu naszego ziemskiego jest najlepszym czasem, jakim można było żyć. I no, do tej pory, jak patrzyliśmy na to wszystko, to rzeczywiście, gdy ja wspominałem to, jak chociażby moi rodzice opowiadali o swoim życiu, moi dziadkowie, z dziadkami miałem problem, bo żadnego mojego dziadka nie znałem. Oni wzięli, zawzięli się i umarli przed, przed moimi narodzinami. A e, znałem tylko babcię, więc e, babcie opowiadały za siebie i za dziadków. I te ich historie nie były, nie były ciekawe. I gdy porównywałem to, co oni opowiadali, do tego, co ja przeżywam, to mówiłem, jestem szczęśliwy, jestem szczęśliwy, jestem szczęśliwy. I słuchajcie, gdy czytałem Słowo Boże w tym wszystkim, to natrafiłem na takie pytanie. Jest w jednym miejscu takie niesamowite pytanie. No i tak, i teraz nie mogę go... Nie, tak, już, już mam to pytanie. To pytanie brzmi tak. Jakim ma być człowiek, który kocha życie? Lubi oglądać dobre dni.
To nie brzmi jak pytanie z Biblii, prawda? To brzmi jak pytanie jakiegoś Epikurejczyka, Takie, takiego filozofa, który to, dla których to radość życia była najważniejsza. Bardzo wiele z nich brał na przykład Kochanowski, gdy pisał o tej lipie. Nie, gościu siądź pod mym liściem, to o lipie jest? Ta, tak, chyba o lipie, prawda? I, i, i gdy pisał te swoje, te różne swoje, rozmaite swoje, swoje wiersze, to bardzo często, bardzo często czerpał właśnie z, od, z tych filozofów, którzy kochali życie. A tutaj Biblia, Boże Słowo, Duch Święty zadaje nam pytanie, zadaje każdemu z nas pytanie, zadaje pytanie temu człowiekowi, który odbierał tę inspirację, jakim ma być człowiek, który kocha życie, lubi oglądać dobre dni. Ja tak pomyślałem o sobie, myślałem, myślę, no kocham życie. No, no chciałbym oglądać dobre dni. Mało tego, ja kocham życie ze względu na to, że ono jest takie niesamowite. Nawet gdy zdarzają się w nim rzeczy trudne, to te trudne mają taki kolor, który jest później rozjaśniany. Później, później są te inne kolory. I, i od, od razu mi przychodzi na myśl to, że to są tak, w życiu naszym pojawiają się wszystkie kolory tęczy. Tam jest i ten taki czerwony, kiedy nas przypala trochę, a jak przypala, to nam niewygodnie. I tam jest ten taki cudowny zielony, który ochładza i daje taką, daje taką nadzieję na przyszłość. I też tam ten błękit, który sprawia taką radość, gdy jest taki gorący dzień, można wskoczyć do błękitnej wody. Prawda? E, więc kocham życie. Kocham życie w jego różnorodności, w, jego, w tym, w tym wszystkim, co życie do nas przynosi. I w związku z tym e, zagadkę pierwszą, tak e, pozwólcie, że rozszyfruję przed wami. Wyobraźcie sobie, że tym człowiekiem, który zadał to pytanie, e, który napisał to, jakim ma być człowiek, który kocha życie, lubi oglądać dobre dni, był Dawid. Mąż Boży. Mąż, mało tego, że Boży, to czasami to możemy o nim przeczytać, że to był człowiek według Bożego serca.
Że to był ten, ten, ten człowiek, który tak podobał się Bogu, że Bóg postanowił na miejsce Saula jego uczynić królem nad Izraelem. Amen? I on takie epikurejskie rzeczy tutaj wygaduje. O tym, że kocha życie. O tym, że chce oglądać się w dobroci Jego. Ale przy tym daje nam odpowiedź na to, jakim ma być człowiek. I wcześniej ta odpowiedź się zaczyna już od wiersza, od, od wiersza ósmego. Te wiersze są gdzieś tam na slajdzie chyba. I teraz pozwólcie, że je przeczytamy sobie. Anioł Pański zakłada obóz wokół tych, którzy się go boją i ratuje ich. Przy czym od razu musimy sobie uściślić. Ci, którzy się boją, to nie boją się anioła pańskiego, oni boją się kogo? Oni boją się Jahwe, Pana, Boga Wszechmogącego. I dalej, skosztujcie i zobaczcie, że dobry jest Pan, Jahwe, że dobry jest Jahwe, Bóg Wszechmogący. Błogosławiony człowiek, który u Niego szuka schronienia. Bójcie się Pana, święci Jego, bo niczego nie brak tym, którzy się Go boją. Lwięta cierpią niedostatek i głód, lecz tym, którzy szukają Pana, nie brak żadnego dobra. Pójdźcie, synowie, słuchajcie mnie, nauczę was bojaźni pańskiej. Jakim ma być człowiek, który kocha życie, lubi oglądać dobre dni? Strzeż języka swego od zła, a warg swoich od słów obłudnych. Odwróć się od zła i czyń dobrze. Szukaj pokoju i ubiegaj się oń. Jeszcze do tego wiersz dwudziesty. Wiele nieszczęść spotyka sprawiedliwego, ale Pan wyzwala go ze wszystkich. Pamiętam, że Wiersz, wiersz dwudziesty tego trzydziestego czwartego psalmu, to było takie nasze świadectwo naszej rodziny, gdy mieliśmy taki poważny wypadek samochodowy i tak połamani, jakoś posklejani przez lekarzy leżeliśmy w szpitalu i wtedy właśnie ten psalm i ten wiersz dotarł do nas, że wiele nieszczęść spotyka sprawiedliwego, ale Pan wyzwala go ze wszystkich. Amen. I potem cieszyliśmy się, gdy już razem zdrowi byliśmy ze sobą i byliśmy, oglądaliśmy też Pana w dobroci Jego. I tak jak mówię, dzisiaj mamy wiele głosów, które mówią o tym, o tych brakach, o tych niedostatkach. Mamy wiele głosów, które mówią, które zapowiadają, że cała przyszłość jest bardzo mglista, że mówią, no ten Putin to nie wiadomo jeszcze co zrobi, a poza tym, co oprócz niego, to będą jeszcze inni. I, i to, to powoduje, że wielu ludzi bardzo niepokoi się o przyszłość. Ale tutaj mamy rozwiązanie tego. Tutaj mamy y, odpowiedź na to i, i Pan Bóg nam mówi, słuchajcie, y, nauczcie się bojaźni pańskiej. A co to jest bojaźń pańska? Jest słowo, które mówi o tym, czym jest bojaźń pańska. Bojaźń pańska to jest nie to, że e, e, przeżywać jakiś taki, e, taką traumę e, przy spotkaniu z Bogiem. Nie. Bojaźń pańska to jest to, gdy człowiek nienawidzi złego. Gdy człowiek nienawidzi złego, gdy, gdy to, co złe, budzi jego obrzydzenie i budzi taki, taką, taką, tak, taką zdecydowaną postawę do tego, żeby się od tego zła odwrócić, tak jak mamy napisane tutaj w tym słowie, że mamy być ludźmi, którzy odwrócą się od złego i będą czynić dobrze. Naszym celem, naszym pragnieniem, tym, co, co, co nas, co nas pociąga, ma być to, co jest dobre i dobre w oczach Bożych, a nie to, co jest złe. I ciekawa rzecz, że tutaj jeszcze na sam koniec Jeszcze wrócimy do tych rzeczy, które są wcześniej, ale tutaj jest słowo, które mówi o tym, że mamy szukać czego? Szukać pokoju. I to oczywiście zostało napisane po hebrajsku. Dawid inaczej, inaczej nie, nie pisał. Dawid inaczej nie mówił. Dawid mówił po hebrajsku. I gdy napisał, że mamy szukać pokoju, to co napisał? Że mamy szukać szalom, prawda? Szalom. A to słowo szalom to jest takie wyjątkowe słowo, bo ono owszem oznacza pokój. To jest ciekawe, że w Izraelu naj, tym najpopularniejszym przywitaniem jest szalom. Gdy ludzie się spotykają, mówią do siebie szalom. Pozdrawiają pokojem. Ale to słowo szalom oznacza też dobrobyt, ten, tą sytuację, kiedy niczego ci nie brakuje. Nie, nie brakuje ci, powiedzmy, twoich zachcianek, ale nie brakuje ci tego, co jest twoją zasadniczą potrzebą. Szalom. I gdy Izraelita mówi i życzy nam szalom na koniec, gdy się rozstajemy, to oznacza, że życzy nam właśnie, właśnie takiego życia. Z jednej strony życia, w którym jest ten pokój, to co my mamy na myśli, gdy mówimy pokój, ale z drugiej strony też życia, w którym nie ma niedostatku, niczego nam nie braknie. Ale oprócz tego, jakim ma być ten człowiek, który chce kochać życie? Ma coś zrobić ze swoim językiem. I ciekawa rzecz, że później w liście Jakuba jest znowu odniesienie do języka. Autor tego listu zwraca naszą uwagę, że największy problem czasami w życiu mamy właśnie z czym? Z naszym językiem. Ten autor tak bardzo obrazowo to wyraża, mówi, że bardzo często jest tak, że my chcielibyśmy tak jakoś panować nad tym i, i mówić to, co jest dobre, a nam się nie udaje, bo on bardzo szybko jest skłonny do tego, żeby, żeby kierować się do tego, co jest niedobre. I z receptą na to, żeby być człowiekiem, który kocha życie i przeżywa to życie tak dobrze i dobrze mu się żyje, jest to, żebyśmy strzegli naszego języka od zła. Żebyśmy uczyli się mówić do innych dobrze. Żebyśmy, żebyśmy byli pełni tego życzenia, tego dobra. Żebyśmy właśnie to, to takie byli, byli do wszystkich nastawieni, żeby życzyć im szalomu. Żeby wszystkim ludziom życzyć tego, co jest dobre. Żeby wszystkim ludziom życzyć tego, żeby żyli bez żadnych niedostatków. Żeby życzyć tego naszym sąsiadom, wszystkim ludziom z naszej rodziny i nawet tym, którzy czasami potrafią być wobec nas aroganccy, powiedzieć szalom, ja ciebie kocham, ja e, chcę, żeby, żeby e, ci się dobrze wiodło. I mało tego, my mamy to mówić w sposób nieobłudny, bo mamy tam w wierszu czternastym stwierdzenie: strzeż języka swego od zła, a warg swoich od słów jakich? Obłudnych. Czyli to nasze szalom, to nasze szalom w naszych ustach ma być nieobłudne. I kiedy to, kiedy to jest możliwe? To jest możliwe wtedy, kiedy co? Kiedy dzieje się to, co apostoł Paweł wyraził w liście do Rzymian w piątym rozdziale. W piątym rozdziale listu do Rzymian, może wyświetlimy ten psalm. A, to jest za, ja patrzę cały czas tu, tu pusto, a to przecież teraz no, wynalazek i teraz za mną to wszystko się dzieje. A nadzieja nie zawodzi, bo miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który jest nam dany.
Dlaczego mówimy, mówimy, niech ci się dobrze wiedzie, niech, niech twoje życie będzie pełne dobroci. Dlaczego i dlaczego mówimy to nieobłudnie? Dlatego, że mamy miłość, miłość Bożą rozlaną w naszych sercach przez Ducha Świętego. Ona to powoduje, że nasze ser- nasze wargi są bez obłudy. Nasze wargi są szczere, prawdziwe. Amen? Ciekawa rzecz, ciekawa rzecz, że e, Judasz za pomocą takiego gestu, pocałunku wydał Chrystusa Pana. Obłuda. Obłudne wargi. Obłudne wargi. A my mówimy szczerymi wargami. Szalom. Niech Pan Bóg cię błogosławi. I jeszcze jedno. Jeszcze jedno. To słowo mówi o tym, że mamy ubiegać się o ten pokój. Ciekawe, że to jest tak bardzo podobne do tego, co znajdujemy w Ewangelii Mateusza w rozdziale piątym i w wierszu dziewiątym. To jest jedno z błogosławieństw w tym kazaniu na górze, w tym, w tym, co nazywa się czasami taką konstytucją Królestwa Bożego, czym się, co się nazywa takim czasami manifestem Chrystusa Pana, gdy On przyszedł i zwiastował Ewangelię Izraelowi. Dziewiąty wiersz mówi tak. Błogosławieni pokój czyniący. Nie tylko mówiący o pokoju, nie tylko mający pokój na ustach, ale pokój czyniący. Czyli y, przyjmujący taką postawę, że pokój jest możliwy, że pokój staje się, staje się y, rzeczywistością. Albowiem oni synami Bożymi będą nazwani.
Czy chcesz, aby ten świat rozpoznał cię jako Boże dziecko? Czy chcesz, żeby ten świat rozpoznawał ciebie jako syna, córkę Boga? Jeśli tak, to potrzebujesz być tym człowiekiem, który będzie czynił pokój. Wszędzie tam, gdzie Pan Bóg cię pośle. To może być szkoła, to może być, to może być twój zakład pracy, to może być uczelnia, to może być kościół czasami, wspólnota kościelna. Tam wszędzie możesz zostać rozpoznany jako Boże dziecko, jako Boży syn, jako Boża córka, dlatego że czynisz pokój. Czynisz pokój. Więc powtórzmy sobie szyb, szybko. Nienawidzieć zła. Chce, chcemy kochać życie. To nienawidzimy zła. I, i obracamy się do tego, żeby czynić dobrze. Dalej panujemy nad naszym językiem. I nasz język nie mówi tego, co złe, a mówi tego, co dobre, błogosławi. I, i robimy to też naszymi wargami, dlatego że jesteśmy wypełnieni, wypełnieni miłością przez Ducha Świętego. I w końcu też jesteśmy tymi, którzy szukają pokoju i czynią pokój. I umożliwiają, robią wszystko, że ten pokój staje się możliwy. I słuchajcie, i wtedy, gdy takie rzeczy robimy, gdy takie rzeczy są w naszym sercu, słuchajcie, nie musimy bać się tych zapowiedzi o węglu i o gazie, i o innych różnych rzeczach, wojnach i, i innych sprawach. Dalej możecie kochać życie i spodziewać się tego, co jest dobre. No, Pan Bóg będzie was szczególnie przez te życie prowadził. Właściwie, właściwie nie was, a nas.